Siema, jest to już drugi odcinek z gry Drive World. W tym odcinku przedstawię wam bardzo fajny sposób na zarobek oraz kupię w końcu nowy samochód, który jest naprawdę bardzo mocny, więc zapraszam do oglądania tego filmu do końca. Ja nie ukrywam, że ogólnie poza odcinkami już grałem dosyć dużo w tą grę. No jak widzicie, mam prawie 900 tysięcy dolarów, więc to jest naprawdę całkiem sporo. Jak mamy tutaj sortowanie mocy, to co najlepsze, samochód, który mam, który wcześniej kupiłem, jest jednym z najpotężniejszych samochodów w grze pod względem ilości koni mechanicznych. Chociaż mogę kupić jeszcze ten samochód, który też ma bardzo dużo koni mechanicznych, ale zgaduję, że on przyspieszeniem jakoś tam mega mocno tutaj nie będzie, nie wiem, nie wiadomo czego robić. No i wydaje mi się, że tutaj najlepsze by było albo ten Lexus, albo Lamborghini. Ale raczej te Lamborghini powinno być lepsze, lepsza prędkość maksymalna, więcej koni. No niestety jest cięższe, ale no jest potężniejsze. Mam nadzieję, że tej decyzji żałować nie będę. Ej, serio tak brzydko ten samochód wygląda? Ej, ale naprawdę brzydki jest. No tutaj zdecydowanie lepiej wygląda niż w grze. A ten Lexus też nie robi jakiegoś wrażenia wyglądowego, ale okej, tutaj oczywiście o wygląd nie chodzi, a chodzi po prostu o dobry samochód. Jeśli chodzi o kolor, to właśnie zielony jest spoko, no ale żółty czy pomarańczowy zawsze w sercu. Miałem chyba wcześniej pomarańczowy samochód, więc tym razem wezmę sobie żółty, więc czas to kupić. 3, 4, bum! Uwaga, kupiłem ten samochód. On ma, co ciekawe, mniej koni od Challengera, ale powinien być, wydaje mi się, że on lepszym samochodem. No dobra, zobaczmy sobie na takiej odległości. No zdecydowanie chyba szybszy od Challengera. Mam takie przynajmniej wrażenie, że on raczej szybszy od tego Challengera jest. No ale nic dziwnego, no 100 tysięcy się płaci za Challengera, za to jakieś 700 tysięcy, więc przepaść cenowa jest ogromna. Dobra, włączyłem mapę i czas wybrać pracę. No właśnie, pracę, więc mamy tutaj do wyboru dostawca po prostu, no i dostawca jedzenia. Dostawca po prostu jest lepszy, więc lepiej wziąć tego kuriera. Dobra, biorę ten zawód i jak widzicie, mam tutaj za mną taką przyczepę z pilem. Pilem P50 chyba to jest. No i 2 kilometry mam. No i po prostu muszę tam jechać. Zwyczajna praca kuriera z punktu A do punktu B. Ale myślę, że to jest fajniejsze od wyścigu. Nie ogranicza was to, jakie miejsce zajmiecie. I tak najprawdopodobniej zarobicie dużo. Znaczy w ogóle wystrzał jest bardzo duży, bo możecie na przykład zarobić, nie wiem, 6 tysięcy, a na przykład 20 tysięcy. No rozstrzał między tym wszystkim jest naprawdę dosyć spory. No jeszcze 700 metrów, więc naprawdę bardzo blisko. Mam nadzieję, że to nie jest gdzieś pode mną, czy nade mną. Znaczy, na pewno nade mną to nie jest, to jest pode mną.
Niestety. Dobra, zobaczmy tutaj, tutaj. Okej. Już widzę, gdzie to jest dokładnie. Nie, tego się wybić nie da. O kurczę. Szkoda, bym szybciej dotarł tam, ale okej. O, w ogóle dzień się zrobił. No zdecydowanie już ładniej się zrobiło. Tak bardziej widocznie. Okej, no widzicie. Okej, więc teraz tak. Problemy czasami są... O, tutaj widzę, że ten gracz też <laughs> musi tutaj to dostarczyć. Okej. No halo. O. No to się buguje trochę. Dobra, jest. Ile zrobiłem? 9573. Dostałem 8000 jeszcze napiwek. No dobra, więc czas odpalić od nowa. No i też na plus jest, wiecie co? To, że tutaj nie musicie czekać na to, że ktoś zagłosuje, na to, że ludzie będą dołączać. Po prostu jedziecie, oddajecie i od razu odbierzecie i jedziecie i oddajecie i tak w kółko. A nie, że czekacie na głosowanie, czekacie tam na graczy. Przez ten czas, jak się czeka, dosyć dużą odległość można pokonać. Więc co, no... Okej. No niestety to już nie ma lodu. No jak był lód, to było fajniej. No cóż, no cóż. No zdolności terenowe mam wrażenie, że chyba troszeczkę lepsze niż w przypadku Challengera. W przypadku Challengera to zawsze problemem się blokowałem, nie mogłem dostarczyć. No czasami to niestety są problemy, że jednak te zdolności terenowe czasami lepsze by się tutaj przydały. Więc wiecie, o co chodzi po prostu. Dobra, jeszcze 500 metrów, 400 metrów, 300. Dobra. Okej. No. No nie. Dlaczego hamulce w tym aucie tak działają?
Dlaczego?
Poczekajcie, bo hamulce chyba nie są pod S, tylko pod spacją, tak? Nie. Pod spacją też nie hamuje. To naprawdę są tak... Ten samochód ma takie złe hamulce? Czy tak się źle hamuje w tej grze? Nie wiem. Dobra. No, no, oddawaj to. No, dawaj, dawaj. No, no, o. O. No co jest z tym nie tak? To jest... Normalnie. O, rusza się? No, rusza się. No i ja nie wiem, co ja mam na to poradzić w ogóle. Widzowie, co ja mam na to poradzić, że to się ciągle rusza? Ej, halo. No ja nie chcę, żeby to się ruszało. Ja chcę to oddać.
2,000 years later.
Proszę, teraz.
No okej. No dobra, 13 tysięcy tym razem. Ale dosyć długo oddawałem to, bo po prostu to jest czasami zbugowane. Mamy następną odległość, to będą 2 km oraz 800 metrów, więc ponownie jeszcze dłuższa odległość, więc czas tam dojechać. Znowu oczywiście przez wodę muszę jechać. <clears throat> No mam wrażenie, że trochę się spowalnia samochód, jak się przez wodę jeździ. Okej. No i teraz czas po tym. Tu się, jak widzicie, spowalniam dosyć mocno, no znacząco się spowolniłem. No i co, już coraz bliżej jestem. A w ogóle to powinno być tak, że napiwek jest jeszcze większy od tego, jaki masz samochód. Bo jeśli ja mam takie Lamborghini, no to kurde, no to jak osoba zobaczy, że ja jadę w Lamborghini i daję, no bo napiwek daję, no to kurde, no większy napiwek by taka osoba dała. No, dobra, zobaczmy. Let's go przez wodę. 400, 300 metrów. Gdzie to jest dokładnie? To jest... Ojejku, nawet nie wiem, gdzie to jest dokładnie. To jest w jakimś miejscu, gdzie trzeba w jakiś inny sposób dojechać. No tutaj na pewno nie. No to nie wiem, to jest niżej ode mnie ogólnie. Okej. Ja już zgaduję, gdzie to może być. To może być w tunelu. Tak, to jest w tunelu. Zdecydowanie jest w tunelu. No okej, więc czas to oddać. Jest trochę hamować, bo te hamulce nie są fajne, a może dlatego, bo mam na tym, na przyczepie. W ogóle cały czas ten pil P50 wożę. O, patrzcie, teraz 26% dostałem, wcześniej 17% miałem tam. Coś takiego, dobra. A teraz znowu dostarczyć paczkę. Mamy 2 km i 700 metrów. No okej, jestem już. Czas oddać. Tym razem już pil P50 nie ma, tylko jest coś takiego. Nawet nie wiem, czym to jest tak naprawdę tam w środku. To czas to dostarczyć, uwaga. Ile zarobię za to? Nie wiem, na pustyni to dawałem. To takie klimaty Need for Speeda Paybacka mocno. I tutaj mniejszy napiwek niż tam. No okej, cash out. Ja mam takie widzowie wrażenie, że naprawdę ta kurierka w tej grze jest zdecydowanie przyjemniejsza od tych wyścigów. Na dodatek zarabia się więcej. W ogóle tutaj jeszcze mam questa, daily jakiegoś. To jest ten okej, to odbieram to. I trochę jeszcze zarobiłem za te dzienne questy. Ja oczywiście wam, moi drodzy, polecam questy robić, bo tam można jakieś auto różne odblokowywać. Mega. Mega, mega, mega. Okej. Let's go. Mam 2 kilometry. Czas tam, moi drodzy, dojechać.
Ojejku, ta przyczepa. No tak, ta przyczepa czasami jest problemem. Tutaj w ogóle jakaś ciężarówka sobie jeździ. Jest chyba zawód ciężarówki z tego, co widziałem. I można, moi drodzy, w następnym odcinku sprawdzić ciężarówkę, jak oczywiście to chcecie. Ok, kilometr, żeby dostarczyć, jak najbardziej. Bardzo szybko teraz będę jechać. Dobra, 100 metrów zostało. Niby 500 metrów. Dziwnie to wyglądają te jednostki, nie wiem, dlaczego to są metry. Ale okej, czas to oddać i uwaga, ile zarobię? 10 tysięcy. Okej, to była ogólnie ostatnia dostawa, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli on Ci się spodobał, to nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, aby ten film miał też lepszy zasięg. Oczywiście zostaw komentarz pod tym filmem z jakimiś pomysłami na następny film z tej gry, czy z jakiejś innej gry samochodowej. Nie zapomnij też o zostawieniu subskrypcji wraz z dzwoneczkiem na tym kanale, aby otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach, które pojawiają się praktycznie że codziennie. Miłego dnia lub nocy. Nara.